Ostróda dla producentów, sprzedawców oraz ludzi związanych z branżą meblarską to od ponad dekady obowiązkowe miejsce, które przynajmniej raz w roku muszą odwiedzić i trafić na międzynarodowe targi meblowe. Tegoroczna 36. już edycja dla hali numer 1 była ostatnim spotkaniem z wystawcami.
Rozpoczynamy zaraz po targach dużymi manewrami Straży Pożarnej, Policji, służb ratownictwa medycznego na hali numer 1. To są ostródzkie jednostki. Myślę, że tutaj zapraszamy już dzisiaj wszystkich czwartego na takie manewry. Jest to chyba jedyna niepowtarzalna okazja, żeby te jednostki i te zastępy mogły poćwiczyć w takich obiektach bez zagrożenia dla ludzi, ale jakby podnosząc swoje kwalifikacje, wiedzę, swoje umiejętności. Zapraszamy wszystkich, no i zaraz po tych manewrach tą halę rozbieramy, już przystępujemy do budowy.
Zanim ruszy budowa za ponad 45 milionów złotych nowoczesnego centrum targowo-konferencyjnego, prawie 100 wystawców, głównie z naszego kraju, Europy oraz Federacji Rosyjskiej, prezentowało najnowsze trendy w branży meblarskiej.
Jest to bardzo intensywny czas pracy. Staramy się tutaj zawrzeć nowe kontrakty, nowe umowy. No jest to takie pewne pole bitwy <laughs> na nas i klientów. I staramy się uzyskać tutaj jak najlepsze warunki, więc pracujemy bardzo, bardzo mocno i staramy się, żeby wrócić do firmy z bardzo dobrymi kontraktami.
Zanim wystawcy osiągną pożądany sukces, muszą przygotować odpowiednio swoje stoisko, często godząc ekspozycję swoich towarów na rynek polski, jak i zagraniczny, bo co kraj to obyczaj i gusta w aranżacji wnętrz są zdecydowanie odmienne. Jednak każdy, kto chce liczyć się w branży meblowej, musi po prostu przyjechać do Ostródy.
Oczywiście przed wejściem na rynek polski z naszymi produktami mocno analizowaliśmy ten rynek, tak? Nie tylko pod kątem klientów, gustów, produktów, cen, ale też najlepszej metody wejścia na rynek, czyli żeby szybko skomunikować się z potencjalnymi partnerami, właścicielami sklepów, sieci meblowych. Jest tylko jedna opinia w Polsce i była 3 lata temu, 2,5 roku temu, jest teraz, że żeby spotkać się w ciągu 4-5 dni z całym rynkiem polskim, czyli wszystkimi praktycznie klientami potencjalnymi na tym rynku, trzeba przyjechać do Ostródy, wystawić się tutaj, pokazać, co się ma najlepszego w swojej ofercie i zaprezentować się z jak najlepszej strony.
Niezmienną tradycją z roku na rok podczas Międzynarodowych Targów Meblowych stają się panele dyskusyjne, podczas których ludzie biznesu, specjaliści od spraw sprzedaży czy wizażyści prezentują, w jakim kierunku zmierza polska branża meblarska oraz jak najlepiej trafić w gusta klientów.
Polacy czują się zawsze dobrze w ciepłych kolorach. To są przede wszystkim żółcie, pomarańcze, to są też kolory, które bardzo lubimy. Natomiast tak naprawdę każdy może odszukać u siebie własny kolor. Bardzo modne będą chociażby w tym sezonie zielenie oliwkowe czy turkusy, tak? To jest też kwestia indywidualna. Na pewno dobrze się czujemy w kolorach, które są jasne, czyste i ze względu na to, że nasz kraj jest położony, ma taki klimat trochę umiarkowany, raczej preferujemy wśród takich dobrych kolorów po prostu kolory ciepłe niż te chłodniejsze.
Po raz drugi w długoletniej historii Międzynarodowych Targów Meblowych była emitowana codzienna gazeta, w której wystawcy oraz zwiedzający mogli dowiedzieć się, co w poprzednim dniu ważnego działo się podczas targów.
Pomysł najpewniej, teraz mówię tak trochę hipotetycznie, zrodził się w głowie Macieja Siembiedy, który odpowiada za medialny przekaz tego, co dzieje się na targach na całą Polskę, bo to on właśnie zwrócił się do mnie latem tamtego roku z prośbą o poprowadzenie tego kuriera i podjąłem się tego.
W związku z coraz prężniej rozwijającymi się targami oraz budową nowoczesnego centrum targowo-konferencyjnego, organizatorzy myślą już o pozyskiwaniu nowych wystawców.
Na pewno będziemy prowadzić działania ku temu, żeby bardziej umiędzynarodowić te targi, żeby ten prestiż jednak międzynarodowy wzrósł tych targów i będziemy starać się ściągnąć kupców. Na razie skupimy się na grupie niemieckiej, natomiast poszerzymy na pewno również swoje działania, jeśli chodzi o Europę Wschodnią, jak również tutaj naszych najbliższych sąsiadów, Czechów, Słowaków.
Meble powinny być przede wszystkim funkcjonalne oraz przykuwać uwagę swoim pięknem i estetyką, stwarzać sprzyjający klimat do budowania ogniska domowego.
Meble to są rzeczy, w których przebywamy 95% życia. No, te 5 albo 10 przebywamy w samochodzie, może w naturze, ale to jest to clue, o którym wszyscy sobie marzymy. Każda młoda para marzy, jak będzie wyglądała ich nowe gniazdo. Każdy, który się zmienia sobie, starsze pokolenia znowu marzą, jak będzie to wyglądało po zmianach. Jest to realizacja wszystkich marzeń. Ja myślę, że meble musimy tutaj postrzegać jako raz narzędzie naszego standardu życiowego, a dwa, no, do czego one służą? Do wypoczynku, do odpoczynku, do zaspokajania tych potrzeb wszystkich wyższego rzędu.
Po zakończeniu wiosennej edycji Międzynarodowych Targów Meblowych na organizatorów czeka teraz wytężona praca, zarówno nad budową nowoczesnego obiektu, jak i odpowiednim przygotowaniu jesiennej edycji, tak aby wystawcy, którzy zjadą do Ostródy za pół roku, w jak najmniejszym stopniu odczuli prowadzoną inwestycję.
W tym miesiącu i przyszłym miesiącu kończą się umowy handlowe po tej prawej części hali. Firmy handlowe wyjdą z tego obiektu, ten obiekt zostanie zamieniony w całości na obiekt targowy. No i cóż, system namiotów, troszeczkę mniejsze powierzchnie, ale chcielibyśmy tą utrzymać liczbę 100 czy ponad 100 wystawców, to co do tej pory było. I tutaj apel do wszystkich, żeby o zrozumienie, apel do wszystkich o to, abyśmy przez te dwie edycje troszeczkę się ściśnili, nie mieli zbyt wygórowanych ambicji powierzchniowych i myślę, że sobie damy radę za to z dużymi nadziejami i wielkopowierzchniowymi ambicjami realizować się będziemy jesienią 2012 roku.
Budowa nowoczesnego centrum targowo-konferencyjnego jest odpowiedzią na coraz większe zainteresowanie ostródzkimi targami ze strony wystawców, którym organizatorzy chcieliby przygotować komfortowe warunki o standardzie światowym, jak również odpowiednią powierzchnię wystawienniczą.